Z tego co wiem, <laughs> ma pan katar.
Nie o to chodzi. Kiedy się poznaliśmy, kiedy poznałem cię, kiedy poznałem twoją historię, stare serce mi pękło.
Na ile kawałków?
No i co, ustaw światło, no. Jeszcze raz.
Dobra. Już było ustawione, już masz światło.
No nie, no nie tak delikatnie, przecież to nie puszka paprykarz, no. Chcesz trochę?
A co to jest?
No, mineralna. Nie! Odważniej! O! O, się poszedł!
Kamera, światło, światło, dźwięk, akcja.
No to wal! Oś, poszedł! O Jezu.
Ale prysło.
Prysło? Jeszcze nie trafił! Gdzie cię tak uczyli walić?
A pod prawym płucem widzimy 5-centymetrowe nacięcie.
Nie moje!
Ale to dodaj!
Prawdopodobnie po jakimś ostrym narzędziu, a ty, ja po twoim nożu.
Poza tym warto by ortopedia także znała się na przeprowadzaniu takich scen.
A gdzie pocałunek, kotku?
Czekaj.
Bez tego kotka, nie, bo to pretensjonalne.
Myślę, że nie muszę tego robić. Kurczę!
Nie nerwowo. Rączkę.
Jo. Ale proszę powiedzieć akcja, panie reżyserze, bo ja jestem przyzwyczajony, ja jestem profesjonalnym aktorem. Ja...
Masz godziny.
Dobrze.
Pani jest wstrętna, wie pani co?
Mogę być taka niemiła.
Co ty mierzysz? Soki?
Co ty możesz wiedzieć o mnie i mojej kochanej córeczce, komendanciku? Dosyć. Jeszcze raz, jeszcze raz. To było
No.
Ale co teraz?
No początek, jeszcze raz wszystko.
Co to matematyka?
Tak?
No, wszystko, wszystko, no.
Powiedz akcja.
Akcja.
Co to matematyka?
Akcja.
Co to matematyka? Co to matematyka? Pamiętaj, jak się następnym razem!
To popamiętasz!
Co zrobiłaś z moją córką? Ostatnim razem jak tu byłem...
Jeszcze raz.
To mi się znowu załamał.
Spoko, nie denerwuj się tylko, Jacek.
Nie no, co ty?
Pokaż, pokaż.
A nie, to ty wskoczysz, tak?
No, kręć, kręć.
Czekaj. A to ja nie mogę tak, wiesz.
Możesz, możesz.
Tak?
No.
Teraz jestem widoczna?
Bardzo.
A co ze Schmidtem?
On się wyłączył z tej sprawy. Dam mu nowe zadanie.
Akcja?
No nie wiem. Sanek za mną nie przepada.
A za kim on przepada? Chyba tylko za tymi swoimi dziewczynkami z burdelu.
Akcja?
Mam go poinformować o pana decyzji?
Już o wszystkim wiem. A ty, Cichy, wciąż pozostajesz moim informatorem.
Tego nie musi mi pan już przypominać.
No, tak myślę.
Okej. Akcja.
Podobno zna pani Wojtka dziennikarza.
Jeszcze raz.
Wojtka, bo...
Adamczyka, spokojnie.
Podobno zna pani Wojtka Adamczyka.
Dziennikarza.
To on nas umówił.
Tygodniowo.
Co tydzień powiedz.
Co tydzień.
Tygodniowo?
Tylko rób tak. No. Zrób tak.
No.
Nie.
No.
Weź sobie te ręce tak. No.
Czekaj.
Widzisz? A ty podnosisz je tak. No. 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 One jedą, zobacz, one mi latają na jednej linii. A ty nie, ty robisz tak. No. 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 Bo potem masz za wysoko rękę. Patrz, dziecko.
No.
No, to trzeba się go pozbyć z głowy. No. Tak jakbyś je rozkładała tu, w tą, tak jakbyś chciała, o.
No, bo mi już jest ciepło, już
No.
Weź się rozbierz.
A co ja mam powiedzieć?
Teraz podbiegnij tak truchtem za lampę. <laughs>
Wstaję, rozglądam się.
No.
Przyglądam się i koniec. Czekaj, z prawej czekaj.
To daleko nie usiądzie. Akcja!
Dlaczego ty się po trzecim zawsze śmiejesz, żebyś chociaż po czwartym się zaśmiała?
Mega sztuczny. Nie wiem, nie wiem.
Miłość nie wybiera, wybierz Pikera.
Mowy nie ma!
Jeszcze raz, bo cię wysłuchać, jak się ryjesz.
No już ześmiałaś się ze śmiechu i już dziękujemy. No to czemu... Dobra.
Jeszcze raz.
Okay.
Akcja.
No to czemu ty mi nie mówisz? Up for... <laughs> Sorry.
No.
Up for having some fun.